A, siemanko YouTube. Dzisiaj kolejny filmik. O, coś tutaj jest nierówno. Tak być nie może. Teraz jest równo. Raz, dwa, trzy. O, teraz jest. Ale może was jeszcze. O, idealnie. Dzisiaj filmik wlatuje. Myślę, że po świętach idealna tematyka. Choć święta się jeszcze nie skończyły, ani nawet nie zaczęły w momencie, kiedy to nagrywam. Ale dzisiejszy filmik to jest top pięć powodów, dlaczego nie chudniesz i nadal patrząc się w lustro myślisz sobie, <laughs> Boże, jaki jestem gruby. Znam to, ponieważ po obecnej masie, która skończyła się na stu kilogramach, miałem zupełnie takie same odczucia i trzeba było coś z tym zrobić, więc ja swoją redukcję zacząłem już pierwszego grudnia. Ale przechodząc do meritum, żeby nie zajmować Ci zbędnego czasu, w telefonie mam wszystko spisane. Co prawda te pięć powodów to nie jest takie top pięć powodów w tej kolejności akurat wszystko tak ma być, tylko to są bardziej takie myśli, które będę rozwijał. A Ty jako odbiorca będziesz mógł sobie to przemyśleć i zobaczyć, czy problem może gdzieś tutaj jest w którejś z tych elementów. Więc tak, pierwszym powodem, najmniej istotnym, ale wydaje mi się, że warto to poruszyć, jest zły trening. Co oznacza zły trening? Zły trening, czyli nie taki ciężki, nie taki intensywny. Jakie ma za zadanie trening na redukcji? Trening na redukcji przede wszystkim ma Ci pomóc utrzymać masę mięśniową, kiedy jesteś na deficycie kalorycznym. Dlaczego? Jeżeli byś był na deficycie kalorycznym i siedział na dupie, twoje ciało w pierwszej kolejności zamiast tkanki tłuszczowej, która jest traktowana w organizm jako taka masa, tkanka zapasowa na czarną godzinę, zaczęłoby spalać masę mięśniową, ponieważ masa mięśniowa w organizmie jest traktowana jako zbędny element, który pobiera dodatkową energię. Więc jeżeli za pomocą treningu ciężkiego nie daje swojemu organizmowi e, bodźca do tego, żeby tą masę mięśniową utrzymał, to organizm zacznie ją spalać. Więc krok pierwszy, pilnuj treningu, częstotliwości treningu i mocy treningu. Ciężki trening nie dość, że pozwala spalić dodatkowe kalorie w ciągu dnia, to pozwala Ci utrzymać masę mięśniową na sobie. Nie ma nic gorszego niż na redukcji stracić i masę mięśniową, i tłuszcz, bo wyglądacie po prostu jak flak i nie wygląda to estetycznie. A jeżeli spalicie tylko tkankę tłuszczową, a masa mięśniowa zostanie, to wtedy wychodzicie w Sopocie na plaży i wszyscy robią holy shit man, he looks amazing. Więc to jest jak gdyby taka pierwsza rzecz, którą bym powiedział, trzymajcie się mocnego planu treningowego i go przestrzegajcie. Numer dwa.
Regeneracja. Były badania, były badania naukowe i zgadzam się z nimi w stu procentach. Sen jest bardzo ważny. Kiedy odpoczywacie, nie tylko regeneruje się wasze ciało, wasze mięśnie, ale przyspiesza to wspomaganiu spalania tkanki tłuszczowej, procesom metabolicznym i wszystkim pozostałym. Więc odpowiednia ilość snu nie jest ważna tylko podczas okresu, kiedy chcecie progresować, ale też kiedy chcecie progresować w tą drugą stronę, czyli spalać tkankę tłuszczową, dbajcie o odpowiednią ilość snu. Były badania, można sobie je poszukać na własną rękę, że osoby, które spały bodajże dwie trzy godziny dłużej niż pierwsza grupa badawcza, spaliły ileś tam procent więcej tkanki tłuszczowej. Więc bardzo ważne, żeby warunki do spania nie tylko były odpowiednie, ale też żeby były wystarczająco długie. Punkt numer trzy. Niedokładne liczenie kalorii. Ile razy ja to słyszałem, czy na masie, czy na redukcji. Trenerze, jem bardzo mało i nie mogę spalić tłuszczu, co robić? A ja mówię, nie jesz wystarczająco mało, albo trenerze, nie rosnę, a jem tyle, że już nie mogę patrzeć na jedzenie. A ja takie, nie jesz wcale tak dużo, jak ci się wydaje. Musicie pamiętać, że dobudowywanie masy mięśniowej czy spalanie tkanki tłuszczowej to jest troszeczkę zmuszanie i pchanie waszego organizmu na limity. Więc tak jak na redukcji będziecie się czuli głodni, tak samo na masie będziecie się czuli przejedzeni. Są jak gdyby sposoby i metody, żeby ograniczyć ten dyskomfort do jak najniższego stanu, ale zawsze to uczucie będzie. Gdyby to wszystko było takie, wiecie, proste, szybka dietka, szybka redukcja, to każdy by wyglądał świetnie i każdy byłby w ekstra formie. Dlatego tak mało osób dobrze wygląda i, i ma jakąś sylwetkę, ponieważ ten proces jest dużo trudniejszy niż wam się wydaje, albo niż tym osobom się wydaje, bo wierzę, że jak jesteście na tym kanale, to wierzę w swoją, jak gdyby tutaj mądrą, mądrą publikę i mądrych odbiorców, więc myślę, że na pewno tak takiego zdania nie macie, ale dla pozostałych osób to jest naprawdę trudniejsze niż się wydaje. I co teraz? Po to są aplikacje do liczenia kalorii, które mają już tak naprawdę dużo wprowadzonych produktów, praktycznie wszystkie, które weźmiecie z półki, jak MyFitnessPal i wagę kuchenną, żebyście sobie nasypali sto gram ryżu, sto gram płatków owsianych, pół tabliczki czekolady, cokolwiek i dodali do telefonu. Po dwóch, trzech tygodniach to liczenie i dodawanie rzeczy do aplikacji staje się nawykiem, że nawet o tym nie myślicie i nie zabiera to wcale tak dużo czasu. A daje Wam to pełną kontrolę, że wiecie, że przez tydzień byliście na diecie, jedliście odpowiednią ilość kalorii i możecie wyciągać wnioski, co jest nie tak, jeżeli nie progresujecie w jedną czy w drugą stronę.
A jeżeli wiecie, weźmiecie sobie garść tego, odrobina tego, tu se sypniecie pół łyżeczki tego, to nagle w ciągu dnia tworzy Wam się dwieście trzysta kalorii więcej na przykład i dlatego nie chudniecie. Ja na przykład na redukcji obniżam kalorykę o sto kalorii, a sto kalorii to jest jedna łyżka miodu w skali dnia, więc to nie jest dużo, jakby się wydawało, ale dla organizmu to robi różnicę. Przez to też moja redukcja nie jest aż tak ciężka i nie zarzynam się aż tak bardzo, ponieważ mam kontrolę dokładnie nad tym, co się dzieje i nad tym, co jem. Powód numer dwa. Zły dobór posiłków. Ale to ma trochę, to jest troszeczkę związane z liczeniem kalorii. O co mi chodzi? Jeżeli dobieracie posiłki w nieodpowiedni sposób, wasza dieta może stać się męką. I to jest jak najbardziej prawdziwa rzecz. Na masie, jeżeli byście postawili tylko na czyste jedzenie, to nie dość, żebyście sobie rozwalili flaki przy najlepszej okazji, oczywiście w nawiasie, ale chodzilibyście tak obrzydliwie przejedzeni, po prostu a z jedzeniem tutaj pod gardłem, żeby wam się odechciało po miesiącu. I tak samo jest na redukcji. Nie ma czegoś takiego, że na redukcji nie możecie zjeść pączka, nie możecie zjeść chipsów, nie możecie zjeść czekolady. Ale chodzi tylko i wyłącznie o to, że im głębiej jesteście na redukcji, tym po prostu zaczynacie jak po prostu jak biznesmen patrzeć na wasze jedzenie i patrzeć na to, czy coś się opłaca, czy nie. Oczywiście bateria się skończyła, tak mi dobrze szło. Nie wiem, na czym się tam urwało, ale musicie podchodzić do tego jak biznesmen. Jeżeli macie pączka trzysta kalorii, a w ramach tego możecie zjeść pełnowartościowy posiłek, trochę kurczaka, dużo warzyw, troszkę ryżu, to pączek przeleci przez was w pół godziny i będziecie głodni, już pomijając fakt, że skoczy wam cukier, przez co będziecie jeszcze bardziej głodni. A jeżeli zjecie pełnowartościowy posiłek, to nie dość, że jest on pełnowartościowy i jest o wiele zdrowszy dla was, to zaspokoi was chociaż na tą godzinę czy na dwie godziny dłużej. Więc nie ma czegoś takiego jak złe posiłki na redukcji. Jest coś takiego jak zły dobór posiłków i nieopłacalny, bo jesteście w stanie zdrowym i czystym jedzeniem chodzić stosunkowo na jedzenie przez cały dzień, a możecie zjeść dwa Big Maci w ciągu dnia i frytki, które myślę, że da się zjeść na redukcji spokojnie na jednym posiedzeniu i przez, re- i przez resztę dziesięć godzin będziecie chodzili głodni. Więc to się nie opłaca, bo wtedy jest większa szansa, że zaczniecie oszukiwać na diecie, podjadać i nie będziecie progresować. I ostatnia rzecz, która jest kluczem do wszystkiego, jest to, żeby redukcja czy dieta była optymalna, musicie być na deficycie kalorycznym. Deficyt kaloryczny możecie wyprodukować dwoma metodami. Pierwsza metoda jest to więcej ruchu i więcej przepalonych kalorii, a druga metoda to jest po prostu mniej jedzenia. Możecie jeść przez cały okres redukcji trzy tysiące kalorii i na przykład jeździć na rowerze i spalać na tym rowerze tyle kalorii, że Będziecie chudnąć mimo jedzenia tak, tak dużej ilości jedzenia, ale na przykład, tak jak w moim przypadku, trening siłowy myślę, że nie spala więcej niż trzysta kalorii i ja co robię? Albo co tydzień dokładam cardio po treningu, albo obcinam kalorie. Więc na końcu redukcji na przykład robię po każdym treningu godzinę cardio, gdzie spalam około sześćset kalorii i oprócz tego jem na przykład dwa tysiące dwieście kalorii. I myślę, że to jest jedna z najbardziej dla normalnej osoby tak trenującej optymalna metoda, ale tak jak mówię, jeżeli nie jesteście fanem, e, dużej ilości ruchu, to będziecie cierpieli bardziej, ponieważ będziecie musieli jeść coraz mniej. A jeżeli nie macie nic naprzeciwko, żeby ruszać się więcej i, y, spalać więcej kalorii, to możecie praktycznie kalorii nie ruszać przez cały okres diety, a po prostu dokładać tego wysiłku fizycznego coraz więcej. Skoro w jednym tygodniu jeździliście na rowerze godzinę dziennie, to w kolejnym jeździcie półtorej, dwie albo bardziej intensywnie, dłuższe trasy, cokolwiek. Spalacie tych kalorii z tygodnia na tydzień coraz więcej, więc wasz organizm przepala coraz więcej tłuszczu. Ale tak jak mówię, metody są stricte indywidualne, bo to, co pasuje mi, niekoniecznie będzie pasowało Wam. Ja preferuję robić cardio statyczne, na bieżni pod górkę przez godzinę, a inne osoby wybiorą na przykład HIIT albo spacer po lesie. Jedna i druga metoda jest jak najbardziej dobra, ale każdy woli co innego. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągniecie, że Wam się to przyda, że zobaczycie, że może wina tego, że dieta czy cokolwiek, masa nie idzie po Waszej myśli. Wyciągniecie z tego jakieś wnioski. Jak coś, to pytajcie w komentarzach, zawsze staram się odpowiadać. Wbijcie na Instagrama, link będzie tu. Wesołych świąt, jeżeli to wleci przed świętami, albo szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Strzałka.